Aniele Bożej Chwały. Michał jest naszym przywódcą, księciem zastępów niebieskich. Sam Najwyższy nadał mu tę rangę ponad wszystkimi innymi aniołami, na szczycie całej anielskiej hierarchii. Jest on aniołem Bożej chwały i wszystko, co donosi się do tej chwały, jego dotyczy. To dlatego jest on też białym rycerzem Maryi, naszej niepokalanej królowej, arcydzieła Bożej chwały. To dlatego jest on obrońcą i opiekunem Świętego Kościoła Katolickiego, którego misją jest oddanie chwały Bogu. To dlatego jest on też aniołem sprawiedliwości i aniołem dusz czyśćcowych. Jest on zawsze obecny przy konkretnym sądzie, towarzyszy umierającym dla Bożej chwały, pomagając im stworzyć ostatnią walkę ze smokiem, który w tym straszliwym momencie zrywa się z łańcucha i ryczy. To również Michał poprzedza naszą niepokalaną królową, kiedy prowadzi wyzwolone dusze do nieba. To tak samo on towarzyszy świętym idącym do miejsca ich zamieszkania. Czy wiesz, że także Michał poprzedza zawsze Niepokalaną, kiedy zstępuje na ziemię, by nas nawiedzić? Że jest on zawsze obecny w objawieniach maryjnych, choć jego obecności nie dostrzegają widzący.